Witajcie! Z tej strony Bogusia z Lekcja Montessori. Opowiem Wam dzisiaj o szorstkich tabliczkach. Zapraszam. Szorstkie tabliczki należą do działu sensoryki. Prezentujemy je dziecku w wieku około trzech do czterech lat. Pracując z tym materiałem, dziecko wyostrza swój zmysł dotyku, zapoznaje się z nowymi fakturami, a także pośrednio przygotowuje się do nauki pisania. W trakcie pracy z szorstkimi tabliczkami wyrabia się tak zwana lekka ręka. Przydaje się ona, kiedy dziecko uczy się, z jaką siłą należy naciskać na długopis, ani nie za mocno, ani nie za lekko, w trakcie pisania. Szorstkie tabliczki składają się z dwóch pudełek. W pierwszym pudełku mamy trzy tablice. Pierwsza tutaj ma stronę gładką, tutaj ma stronę szorstką. Druga tablica składa się z pięciu pasów szorstkich o takiej samej ziarnistości, poprzedzielanych pasami gładkimi. I trzecia tablica składa się również z pięciu pasów szorstkich, ale tym razem mają one inną ziarnistość od najbardziej szorstkiego do najmniej szorstkiego i poprzedzielane są pasami gładkimi. Prezentację przeprowadzamy na podłodze lub na stole i przed prezentacją dziecko powinno umyć ręce, najlepiej w takiej zmiennej wodzie, raz ciepłej, raz zimnej, wtedy dodatkowo wyostrza sobie zmysł dotyku. Przenosimy nasz materiał, otwieramy pudełko i prezentujemy pierwszą tabliczkę. W tym celu przejeżdżamy po tabliczce wszystkimi opuszkami palców od góry do dołu i mówimy gładka, gładka, gładka. Następnie tą samą czynność robimy po drugiej stronie. Szorstka, szorstka, szorstka. Zachęcamy dziecko, aby po nas tę czynność powtórzyło. Pierwszą prezentację przeprowadzamy przy otwartych oczach dziecka, ale później zachęcamy również dziecko, aby te oczy zamknęło lub żeby na przykład założyło taką opaskę na oczy i wtedy dziecko pracuje już tylko zmysłem dotyku. Ta tabliczka służy również do zapoznania dziecka z nowymi pojęciami, takimi właśnie jak szorstka i gładka, i robimy to na zasadzie lekcji trójstopniowej. Jeżeli chciałbyś się więcej dowiedzieć na temat lekcji trójstopniowej, to zapraszam do lekcji na temat różowej wieży, lekcja trójstopniowa. Druga tabliczka.
Tym razem dziecko dotyka pasy szorstkie i gładkie dwoma paluszkami, wskazującym i środkowym. I tutaj również może mówić szorstka, gładka, szorstka, gładka. Ta praca ćwiczy u dziecka właśnie lekką rękę. I trzecia tabliczka. Tutaj dziecko również przejeżdża dwoma paluszkami po paskach szorstkich i gładkich. Ponadto służy ona do zapoznania się dziecka z takimi pojęciami jak najbardziej szorstki, bardziej szorstki, szorstki, mniej szorstki i najmniej szorstki. Wszystko na zasadzie lekcji trójstopniowej. Po prezentacji tego pudełka przechodzimy do prezentacji pudełka drugiego. Tutaj znajduje się dziesięć tabliczek, pięć par, pięć par o różnej ziarnistości i rozkładamy je przed dzieckiem dowolnie na macie. Jego zadaniem będzie połączenie tabliczek w pary. Dotykamy każdą tabliczkę i łączymy w parę. Na początku robimy to z otwartymi oczami, a później z zamkniętymi. Inne ćwiczenie, jakie możemy dziecku zaprezentować, to ułożenie tabliczek od najbardziej szorstkich do najmniej szorstkich. Oprócz tego, kiedy mamy ułożone tabliczki w szeregu, to wyciągamy jedną z tabliczek i pytamy się dziecka, w którym miejscu w szeregu należy ją ponownie ustawić. I jeszcze szukamy przeróżne przedmioty w otoczeniu o różnej szorstkości, aby dziecko właśnie znalazło i przyporządkowało daną tabliczkę do przedmiotu.
W następnym odcinku opowiem Wam, w jaki sposób takie szorstkie tabliczki możecie wykonać samodzielnie w domu. Zapraszam do obejrzenia.